No nie odbiera. Nie odbiera od trzech dni.
Nagrywałaś się na pocztę głosową?
Nawet kilka razy.
Zaczynam się martwić.
No co ty nie powiesz? Ja wypruwam sobie flaki ze zmartwienia.
Hej, Sono. Wiem, że to może być trudne, ale musisz trochę się uspokoić. Krzyk nic nam nie da.
Co jeśli stało mu się coś złego?
Nie możemy być złej myśli.
Ale Yuma... F S dalej jest na wolności.
Nie, to niemożliwe.
Właśnie, że możliwe. Spójrz.
Witam w Enigmie. Co mogę dziś dla ciebie zrobić?
Kim jest F S i czy został aresztowany?
Pytanie już wcześniej zadane. Koszt pięćset złotych. Odpowiedź. F S nie został aresztowany przy rozwiązaniu wcześniejszej gdyż jego działalność jest kontynuowana.
Prawda nie sprawy, Jego tożsamość
jednak jest ściśle tajna.
Nie znam jej nawet ja.
Nie. Przecież myśleliśmy, że to wszystko już za nami.
Dałem na to wszystkie swoje oszczędności i szczerze mówiąc, wcale nam to nie pomaga.
Tak czy inaczej wiem, kto może nam pomóc.
Masz na myśli...
Leander Wyskovski. On ma największy budżet. Ty farbowany dupku!
Dolor, nie tak bezpośrednio.
Witamy w kasynie Loyal. W czym mogę pomóc moim wspaniałym gościom?
Przejdę może do sedna, Wyskowski. Gdzie jest Kyomu?
Pojęcia nie mamy i o tym znać wam damy. Czy coś się stało, że was tu przywiało?
Przestań zgrywać niewiniątko. Na pewno ty mu coś zrobiłoś.
Prawdą moje spostrzeżenie, gdyż jest czyste me sumienie.
Mówi poważnie. Nie rozumiem, o co wam chodzi. Czy Kyomu zaginął?
Tak. Nie ma od niego informacji od trzech dni. Jak na złość od Hildy też ani słowa.
Jesteście tu z prawdą mocy, czy szukacie mej pomocy?
Na pewno będziemy tego żałować, ale przydałaby się nam pomocna dłoń.
A dlaczego mielibyśmy wam pomóc?
Och, Alisa, Aliso, nie wchodźmy już w szczegóły. Pomożemy im, chociażby i z reguły.
Hilda! Hilda!
Możesz być ociupinkę ciszej? Zaburzasz mój mentalny spokój.
Och, to wy.
Co to ma znaczyć my?
Nic, nic, po prostu nie słyszałem o was wielu dobrych rzeczy.
Twoja aura jest podejrzana.
Właśnie to miałem na myśli.
Niemiłe. Swoją drogą, kogo tak nawołujesz?
Przyjaciółki, my e, robimy projekt, a ta nagle zniknęła bez słowa.
Hilda Faber. Czy chodzi o dziewczynę Kyomu?
Tak, skąd wiesz?
Po prostu wiem. Uważaj przy poszukiwaniach. To, co może wydawać się najpiękniejszym kwiatem, może okazać się wężem.
Okej.
Co za ból, cóż za zrozpaczenie. Obawiam się, mój drogi, że nieprędko ktokolwiek wpadnie na twój trop.
Jesteś szurnięta.
Ach, tak. <laughs> O, kochany, z twoich ust nawet najbardziej gorzkie słowa brzmią jak melodia. Melodia pozostawiona tylko mym uszom.
Pożałujesz tego wszystkiego, Furea.
Ach, czy pożałuję? <laughs> Zobaczymy. No nie bądź taki smutny. Cokolwiek się stanie, i tak będziesz tylko i wyłącznie mój. Nie masz wyboru.